Cześć, ja jestem Revest, a to jest Zagrajmy w Assassin's Creed. No i jesteśmy sobie tutaj w kryjówce. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo dzisiaj mój komputer trochę... No, foszka, bamboszka. No dobra, rozpoczynamy zadanie zabójstwa, tylko jeżeli Altair nie będzie tak chycał dziwnie. Dzisiaj załatwimy sobie jakiegoś tam znowu kolejnego ziutka. No nie wiem, nie pamiętam już tych imion.
Altairze, co tak szybko sprowadza cię z powrotem?
Postąpiłem wedle twej rady i uzbroiłem się w wiedzę.
Mów zatem, a osądzę.
Wilhelm posiada liczną armię i ma pod sobą wielu ludzi. Jednak wrogów także mu nie brakuje. Nie zgadza się z królem Ryszardem.
To prawda, nigdy nie byli sobie bliscy.
To działa na moją korzyść. Wizyta Ryszarda go wzburzyła. Gdy tylko król odjedzie, Wilhelm wróci do swej fortecy, by to rozpamiętywać. Będzie zdezorientowany. Wtedy uderzę.
Jesteś tego pewien?
Na tyle, na ile mogę być. A jeśli sytuacja się zmieni, dostosuję się.
W takim razie pozwalam ci odejść. Zakończ życie Monferrata, byśmy mogli nazwać to miasto wolnym.
Wrócę, gdy wykonam zadanie.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej, tam będzie jakiś Monferrat. Dobra, zobaczymy sobie tego pajaca. Tylko po tym jak Wilhelm spotka się z Ryszardem, spotkanie odwróci jego uwagę. No dobra. Tyrorirorom, no to lecimy. Załatwiamy tego gościa. Jeszcze raz jak on ma na imię? Wilhelm, okej. To załatwimy tego Willa. Już wolę streszczać to jego imię. Ciężko mi się wymawia Wilhelm. Wilhelm. Dobra, nieważne. Nie mogę wymówić dzisiaj czegoś. Dobra, dzisiaj sobie pogramy. Dzięki za 1320 subskrypcji. Naprawdę jesteście świetni. Super, witam wszystkich nowych na kanale. Mam nadzieję, że oczywiście się kanalik spodoba. Pięknie. Co teraz zrobimy? Widzę, że przybyło do mnie wielu nowych. Witam wszystkich, zarówno dziewczyn, jak i chłopaków. No i co? Gramy sobie w Assassinka, kurde bela, ale powiem wam, że ta optymalizacja tutaj czasem się, nie wiem czemu ścina czasem wam na filmach, jak coś tam odwalam albo coś robię, co jest chore według mnie, no tak patrząc sobie, no to nagrywanie z żerami okej, ten preacher i procent procka, ale no nie wiem o co ho. No dobra, co tutaj jest? Dobra, bo zaraz mnie wystalkują. Dobra, nie tego chcę. Coś tutaj się dzieje, tutaj jest jakiś gościu. <gasps> A to co? Król jakiś.
Jakieś trąbki, nie trąbki.
3000 ludzi, Wilhelmie! Powiedziano mi, że trafią do niewoli, że wymienimy ich za naszych żołnierzy.
Saraceni i tak nie dotrzymaliby umowy. Wiesz, że to prawda. Wyświadczyłem ci przysługę.
<laughs> O tak! To zaiste ogromna przysługa. Teraz nasi wrogowie będą tym bardziej przekonani co do swej sprawy. Będą zacieklej walczyć.
Dobrze znam naszych wrogów. Nie wstąpi w nich odwaga, lecz przepełni ich strach.
Powiedz, skąd tak dobrze znasz zamiary naszych nieprzyjaciół? Ty, który porzucasz pole bitwy dla politycznej gry.
Zrobiłem to, co było konieczne. Postąpiłem słusznie.
Przysiągłeś podtrzymywać dzieło Boże, Wilhelmie. Nie to tutaj widzę. Nie. Widzę człowieka, który je zdeptał.
Twe słowa bardzo mnie ranią, panie. Wydawało mi się, że zasłużyłem już na twe zaufanie.
Jesteś regentem Akki, Wilhelmie, i rządzisz w moim imieniu. Jak jeszcze mam ci zaufać? Może pragniesz mojej korony?
Nie rozumiesz mnie, ale to nic nowego.
Choć chętnie bym jeszcze z tobą podyskutował, czeka na mnie wojna, którą muszę się zająć. Musimy odłożyć tę sprawę na inną okazję.
Nie pozwól, bym cię zatrzymywał. Wasza miłość. Obawiam się, że w nowym świecie nie będzie miejsca dla takich jak on. Ogłoś, że chcę rozmawiać z żołnierzami. Musimy się upewnić, że wszyscy wykonują swe obowiązki. Uprzedź ich, że każde niedbalstwo zostanie surowo ukarane. Nie mam dziś nastroju na żarty.
Tak, panie.
Reszta? Za mną!
Pajac. Ale fajny był ten gościu, ten na koniku, co se szedł. Okay, interface, please. Punkt kontrolny. Ciekawe, czy mnie tutaj wpuszczą. Jakkolwiek. Dzień dobry. No dobra, no to sobie idziemy. Templariusze i śmiecie, za nie wyjedziecie. Dobra. To lecimy sobie tędy. No spoko. Gdzieś tu będzie nasz cel do likwidacji. Ja tylko się modlę jak coś. Okej, tutaj nie wiem, czy będę mógł przejść. Tak sobie łatwo. Chyba będę, co? Pozwolisz mi tędy przejść? Okej, tutaj jest jakieś sianko. No ja się modlę. Nie zabijecie mnie, jak się tylko modlę? Nic nie robię.
No nie. Mówię jeszcze po tym języku, którym nie lubię. A, niemiecki pomocy. Dobra, tędy fajnie by iść.
Doskonałość.
Ale te goście chyba mnie nie przypuszczą, co?
I rozleniwiliśmy się. Nigdy!
Jesteśmy oddani! Czemu tak mówisz?
Widzę, jak ćwiczycie. Brakuje wam skupienia i wytrwałości.
Mogę przejść?
Plotkujecie, igracie w kości, zaniedbujecie i lekceważycie swoje obowiązki.
Pozwól mi. Przepraszam.
Dość tego!
Jakby tutaj wejść.
Nie zniosę dalszych upokorzeń z jego strony.
Cały czas by mnie obserwowali gnoje.
Bez względu na to, czy to widzicie, czy nie.
Czy udałoby mi się tutaj wdrapać, gdzie jest cień? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Jakoś to muszę zrobić, wiecie? Okej, czyli nie muszę się przy nich tak modlić, iść, tak?
Wiedziałem, że w końcu na kogoś wpadnie.
Tędy, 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 tędy. Dobra, na szczęście na mnie nie zwrócili za bardzo uwagi, co jest fajne. Mam.
Nie powinno cię tu być.
Dobrze, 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 stary, dobrze.
Wy dwaj jesteście oskarżeni o picie i łajdaczenie się na służbie.
Nic się nie dzieje.
Co macie do powiedzenia na swoją obronę? Panie, proszę, to nie było specjalnie.
Dobrze, dobrze, dobra, dobra, już stąd idę.
Odejdź!
Okej, już stąd idę. Okej.
Macie rację.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Lekceważenie obowiązków jest zaraźliwe i musi zostać całkowicie wykrzewione.
Okej.
Tylko tak zapobiegniemy jego rozprzestrzenianiu.
Cześć!
Zrozumiano?
Wolno ci tu być, panie!
Dobrze, dobrze. Wracajcie więc do pracy pełni nowego poczucia obowiązku. Bądźcie silni i skupieni, odniesiemy zwycięstwo.
Okej, czy uda mi się przeskoczyć? A...
Jeśli zawiedziecie, dołączycie do tych tutaj.
Tyłek.
Bądźcie tego pewni.
Ale udało mi się tu wejść.
I przyspieszcie! Nie pozwólcie asasynowi ujść stąd z życiem.
Cześć! O, sorry! Ale się wrąbałem, pani, no to... Dobra. Okej.
Nie ucieknie tak łatwo!
Dobra, spoko.
Czy on próbuje z nami walczyć?
Dobra. Czy dam radę? Nie wiem. W momencie ataku kliknąć J.
Doganiam cię!
Easy, dobra. Załatwiony jeden. Okej, uleczony. Przy okazji jestem. Ała.
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
No swędzi mnie w nosie, no poczekaj. <laughs> Ała.
Powinieneś wszczynać walki, której nie zdążysz.
No nie no.
Dobry Boże, nie rozśmieszaj mnie!
Dobra, spoko, easy.
No już, nie powinieneś wszczynać walki.
Ale będzie walk. Z tym gnojami. Easy. Dobra.
Wracaj tu!
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, oni też potrafią mnie wyrzucać. O shit, ile tutaj ich jest. To chyba źle coś zrobiłem. No dobra, oni też umią kontratakować, są dobrzy. Będzie ciężko. O tu? No nie, no też mnie chwyciłeś. No nie no, Altair! Nie ten przycisk kliknąłem. Kurde bela. Będą mnie teraz bić. Nie. Dobra. Nie wiem, co się stało, bo widziałem tylko gacie. Aha, to tego było.
Odpoczywaj. Twoje knowania dobiegają końca.
Dobrego zabiłem.
A co ty możesz wiedzieć o mym dziele?
Wiem, że miałeś zamiar zamordować Ryszarda i zająć Akkę dla swego syna Konrada.
<laughs> Dla Konrada? Mój syn to osioł niezdolny przewodzić swemu hufcowi, a co dopiero królestwu. A Ryszard?
Oh, non!
Wcale nie jest lepszy, bo oślepia go wiara w to, co niematerialne. Akka nie należy do żadnego z nich.
Do kogo należy?
Miasto należy do swych mieszkańców.
Jakim prawem przemawiasz w ich imieniu? Skradłeś im żywność, musztrowałeś bez litości, zmuszałeś ich, aby ci służyli.
Wszystko, co robiłem, miało ich przygotować na nowy świat. Kradłem żywność? Nie. Wziąłem ją tylko na przechowanie, by w chude lata móc nią oszczędnie zarządzać. Rozejrzyj się. W mojej dzielnicy nie ma przestępstw, oprócz tych, które popełniają tacy jak ty. A jeśli chodzi o pobór, nie uczyłem ich, jak walczyć. Pokazałem im zalety płynące z porządku i dyscypliny. To nie może być złe.
Nieważne, jak szlachetne były twe intencje. Postępowałeś okrutnie i nie może tak dalej być.
<laughs> Zobaczymy, jakie będą owoce waszych wysiłków. Nie wyzwalacie miast, jak ci się wydaje, lecz skazujecie je na zagładę. Ostatecznie będziesz mógł winić za to jedynie siebie. Ty, który mówisz o dobrych intencjach.
Okej, to rura. No to rura, lecimy. Okej. Py, py, py. No nie, zostaw mnie, żabojadzie. Tira, lira, rara. Cześć. No co ty robisz, Altair? No ty idioto. No, to nie czas na bawienie się w małpę. Dobra, szybko. Dawaj, dawaj. No nie, będą rzucać kamieniami. Nie, nie, prawie. Dawaj, Altair.
Dawaj, jeszcze trochę. No, kawałek, dobra, udało się. Uff. Cześć. A co mi zrobisz, jak nie wrócę? Powiesz mamie?
Nie pozwólcie mu uciec! Nie masz szans, poddaj się!
A co zrobicie, jak ucieknę? Ten jak się... Ten też jest jakiś asasynem, nie? Bez kitu. Jakieś wyjście z sytuacji może? Jakieś dobre? Tędy jak spadnę, to się zabiję, no. Może poczekam, aż się odnowię. A tędy? Spoko, podoba mi się ucieczka. A no tędy nie wiem, czy ja sobie nic nie zrobię. Tędy jakoś? Nie no, to jest bez sensu. Zaraz zobaczę tędy. Możesz tędy jakoś się prześlizgnąć? Nie tak, nie tak, nie tak, nie, nie tak. Żaby zjadać! Krowy doić! Dobra, szybko. Mnie to nie obchodzi, czy zrobiłeś coś złego, to mnie gonią. Dobra, elo! Aha! Frajer! Ej, chyba źle biegnę. No. Chyba źle biegnę, źle biegnę. A zaraz się przekonam. <gasps> Uuu, wygnoję! Zabić asasyna! Cześć! Cześć! A, chciałbyś. Dobra. Zbliżam się do mojej bazy, kwatery. Tirarirarana. Tędy, tędy, tędy. I teraz skaczemy. Więc... Tu, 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 tu. Oj!
Jakie masz wieści?
Wilhelm z Monferratu zginął, a wraz z nim jego zdradzieckie plany.
Dobrze zrobiłeś, nie pozwalając, by Akka wpadła w jego ręce.
Dlaczego teraz, gdy krzyżowcy najbardziej potrzebują zgody? Mógł poczekać.
Na co? Na to, aż Ryszard odkryje jego knowania? Nie. To był doskonały moment do ataku.
Dziwne. Byłem pewien, że zamierzał zająć Akkę dla Konrada. Twierdził jednak, że nie miał takich planów.
Nie można ufać słowom węża, który nawet w chwili śmierci sączy jad.
Powinienem omówić to z Al-Mualimem.
Tak, przyjacielu. Śpiesz się do Masjafu. Jestem pewien, że nie może się doczekać wieści.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej, czyli rozmawiamy w Mesjafie, tak? Wróć do Al-Mualima. To idziemy do Al-Mualima i będziemy kończyć, jak on nam coś tam powie. Wrócić do Masjafu? Pewnie. Nie będziemy z buta szli.
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi jest zrzut.
Chodź, Altairze. Ciekawi mnie, jakie robisz postępy.
Zrobiłem, o co prosiłeś.
Dobrze, dobrze. Wydajesz mi się być nieobecny. Powiedz, co cię trapi.
Każda z moich ofiar mówi zagadkami. Za każdym razem przychodzę i proszę o odpowiedzi. Ty dajesz mi w zamian tylko kolejne łamigłówki. Dość.
Kim jesteś, żeby mówić dość?
Jestem tym, który zabija tych ludzi. Jeśli nie chcesz, bym przestał, to choć raz bądź ze mną szczery.
Uważaj, chłopcze. Nie podoba mi się ten ton.
A mnie się nie podobają twoje kłamstwa.
Dałem ci szansę odzyskać utracony honor.
Nieutracony. Odebrany. Przez ciebie. Wysłałeś mnie, żebym go aportował, niczym jakiegoś cholernego psa.
Zdaje mi się, że muszę znaleźć sobie kogoś innego. Szkoda, byłeś obiecującym uczniem.
Myślę, że gdybyś miał kogoś innego, wysłałbyś go już dawno. Powiedziałeś, że poznam odpowiedź na moje pytanie, gdy nie będę już musiał go zadawać, więc nie zadaję. Żądam, żebyś mi powiedział, co łączy tych ludzi.
To, o czym mówisz, jest prawdą. Łączy ich przysięga, przysięga krwi podobna do naszej.
Kim oni są?
Non nobis, domine, non nobis.
Templariusze.
Teraz rozumiesz, jak daleko sięga Robert de Sable.
Wszyscy ci ludzie, władcy miast, dowódcy wojsk.
Wszyscy oni ślubowali mu wierność.
Ich dzieł nie należy obserwować osobno, prawda? Ale jako całość. Czego oni chcą?
Podboju pragną ziemi świętej nie w imię Boga, lecz dla siebie.
A co z Ryszardem, Salahadinem?
Każdy, kto przeciwstawi się templariuszom, zostanie zniszczony. Wierz mi, że mają po temu środki.
Więc trzeba ich powstrzymać.
Dlatego robimy to, co robimy, Altairze. Aby dopilnować, by w przyszłości nie doszło do takich rzeczy.
Dlaczego ukryłeś przede mną prawdę?
Abyś sam mógł przebić się przez pozory. Każde działanie poprzedza wiedza. Informacja, którą sam zdobędziesz, jest cenniejsza od tej, którą dostaniesz na tacy. Poza tym twoje niedawne zachowanie nie napawało mnie wiarą w twe możliwości.
Rozumiem.
Altairze, twoja misja nie zmieniła się. Inny jest tylko kontekst, w jakim ją postrzegasz.
A uzbrojony w tę wiedzę, lepiej zrozumiem templariuszy, którzy pozostali.
Czy chcesz wiedzieć coś jeszcze?
Co ze skarbem, który Malik przyniósł ze świątyni Salomona? Wydawało mi się, że Robert pragnie go odzyskać.
Z czasem, Altairze, wszystko stanie się jasne. Tak jak objawiła ci się rola templariuszy, tak samo poznasz naturę skarbu. Na razie pociesz się myślą, że jest w naszych rękach, nie w ich.
Jeśli tego sobie życzysz.
Właśnie tego. Otrzymujesz kolejny utracony stopień. Weź swoją broń. Użyj jej, by przynieść honor bractwu. Altairze, zanim pójdziesz...
Tak?
Skąd wiedziałeś, że cię nie zabiję?
Prawdę mówiąc, mistrzu, nie wiedziałem. Dokonałem aktu wiary.
Okej, dostaliśmy kolejny pasek HP. Wzmocnienie... Zdobywasz dodatkowe noże do rzucania. Nigdy z tego nie korzystałem. <laughs> Szczerze powiedziawszy. Gdzie teraz będziemy musieli się udać, co? Do królestwa? Okej. Udajmy się do jakiegoś tam królestwa.
Przed czym tak ucieka?
I będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zabiliśmy tam jakiegoś tam ziutka, więc myślę, że spoko.
Zaraz na kogoś ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Okej, Jerozolima. Czyli została nam tylko Jerozolima. Udajemy się oczywiście do biura, gdzie dadzą nam dodatkowe wskazówki.
Korzystaj z pomocy uratowanych uczonych, aby dostać się do strzeżonych obszarów.
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al-Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy. Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników, tylko o dobrze chronionym władcy Jerozolimy. Radzę ci uważnie zaplanować atak. Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Z twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę? Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żądać. Jestem pod wrażeniem.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał. Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
Okej. No dobra, czyli mamy kolejny cel. Zapisywanie. Dzisiaj krótki odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Zabiliśmy tutaj jednego gościa i pominę wam tam jakieś tam pierdołki o kurde zdobywaniu jakiejś tam informacji, nieinformacji, skakaniu i tym wydziwianiu. A przejdziemy do zabójstwa, więc widzimy się w kolejnym zabójstwie. Mam nadzieję, że Assassin's Creed wam się podobał. Dzięki za wszystkie subskrypcje, łapki, w ogóle wszystko, komentarze i pozdrawiam z osobna każdego z was. Dzięki, że jesteście i dzięki, że byliście. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej, hej. Pa, pa.